Kukułka. 10 ciekawostek. Nie przedłużajmy, zacznijmy od tego oczywiście, że to jest jedyny występujący w naszym regionie pasożyt lęgowy. Tak, w Europie Środkowej tylko kukułka jest tym pasożytem lęgowym. Co to oznacza? Oczywiście to, że te ptaki nie budują gniazd i samice składają jaja, to znaczy po jednym jajku, do gniazd innych ptaków. Tak, żeby to właśnie te inne ptaki wychowały te kukułki, malutkie kukułki i żeby te kukułki mogły dalej po prostu istnieć. I oczywiście nie jest to taka strategia, która w 100% jest skuteczna, ale jeśli spojrzymy na to, że te kukułki są i są i są i wcale nie mają aż tak wielkich problemów jak niektóre inne ptaki, to jednak jest to dosyć skuteczna strategia. Druga ciekawostka to oczywiście to, że są to ptaki wędrowne. Tak, jeśli chodzi o Polskę, ale ogólnie całą Europę oraz Azję, to jest to ptak, który prowadzi u nas w znaczeniu w Europie oraz u nich w Azji, prowadzi lęgi, a zimuje w innych regionach. Do nas przylatują kwiecień, maj, odlatują sierpień, wrzesień i odlatują do środkowej, południowej Afryki, ponieważ one zimują poniżej Sahary. No, jak większość ptaków wędrownych, chociaż oczywiście na przykład skowronek zimuje w Europie Zachodniej, w basenie Morza Śródziemnego, ale nie tylko skowronek. I dodatkowo poza tą Afryką zimują również w terenach Azji Wschodnio-Południowej. Na takim niewielkim obszarze tu jednak duża część tych skowronków zimuje w na przykład Afryce. Ale ogólnie południowa Azja to teren, gdzie te kukułki są w czasie zimy, kiedy te warunki, to znaczy pożywienie, jest brak pożywienia. Jeśli chodzi o wielkość, to długość ciała to 32-36 cm, rozpiętość skrzydeł około 60 cm, kilka centymetrów więcej, kilka centymetrów mniej. Masa ciała w przypadku samic 106-112 gram, w przypadku samców 114-133 gramy. Czwarta ciekawostka to oczywiście nazwa. I tutaj ta nazwa, przynajmniej u nas, jest oczywista, ponieważ pochodzi od odgłosów, które wydawane są przez samce. Kukanie. Kukułki, to znaczy samce kukułek kukają. Samice właściwie nie wydają dźwięków, jeśli już to taki chichot, taki dziwny dźwięk, ale to właśnie dzięki samcom te ptaki uzyskały nazwę. I samce kukułek oczywiście kukają, żeby zwabić samice, żeby zachęcić samice. Tutaj o tym będzie w późniejszej części materiału.
I to kukanie doprowadziło do tego, że one się nazywają kukułkami i one kukają od początku, kiedy tutaj przylecą, czyli na przykład od drugiej połowy końca kwietnia, aż do początku lipca, czyli do czasu, kiedy samice znoszą jajka. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie w swoich gniazdach. Piąta ciekawostka oczywiście tradycyjnie dotyczy tego, czym się odżywiają i są to owady, są to ptaki, przepraszam, owadożerne. Z tym, że one wyspecjalizowały się w tym, że zjadają pokarm, który jest łatwo dostępny, który jest też niezjadany przez inne ptaki, ponieważ one bardzo często na przykład zjadają gąsienice motyli, w tym te takie na przykład owłosione, te, które są przez inne ptaki, ogólnie inne zwierzęta, po prostu omijane, niezjadane. A kukułka je zjada, rzadziej chrząszcze, inne owady, ale głównie właśnie skupiają się na tych owadach, których jest dużo, ze względu na to, że są niesmaczne, ze względu na to, że po prostu inne ptaki ich nie jedzą. Co jest też bardzo ważne, jeśli chodzi o taką bardzo skuteczną strategię przetrwania. I one najczęściej żerują na drzewach, o wiele rzadziej żerują na ziemi, no ale kiedy nie ma pożywienia, to im to nie przeszkadza, ale głównie jest to żerowanie na drzewach. Szósta ciekawostka dotyczy terenów, które zamieszkują. Oczywiście są to lasy, ale raczej nie jakieś duże, zwarte kompleksy. Lasy, ogrody, parki, również tereny zmienione przez nas, przez ludzi, ponieważ kukułkom to nie przeszkadza, czyli na przykład krajobraz rolniczy jak tutaj. Może z tej perspektywy tego nie widać, ale tu kukułki są i to jest ich dosyć dużo. To kukanie za jakieś 2 miesiące na pewno będzie słychać. Może wtedy jakiś taki materiał też powtórzę, dlaczego kukułki kukają. I teren rolniczy, ale z skupiskami drzew. To są też tereny, które są na przykład obrzeżami jakichś zbiorników wodnych, stawów, jezior, trzciny, trzcinowiska. Tereny, gdzie są te drzewa i tereny, które nie są zbyt zwarte, czyli obrzeża lasów, parki, ogrody. I kukułki naprawdę bardzo dobrze przystosowują się do warunków, które je otaczają. Siódma ciekawostka dotyczy właśnie tej strategii, tego pasożytnictwa lęgowego. Samica od maja do początku lipca składa od 10 do nawet 20 jaj. No to jest bardzo duża liczba, jeśli chodzi o ptaki, no ale inne ptaki na przykład dzielą to na 3 lęgi. I są to jaja składane, tak jak powiedziałem, w gniazdach innych ptaków, ptaków, których jaja są zbliżonej wielkości, koloru do tego, co składają kukułki. To też jest ciekawe, ale o tym będzie za chwilę, że no, można powiedzieć, że kukułki dzielą się na takie podmiany, odmiany, gdzie ten Ta barwa tych jajek bywa różna, ale składają je w gniazdach innych ptaków i tutaj mamy nawet ponad 125 gatunków ptaków, w gniazdach których kukułki składają te jaja. I jedno z jaj, które znajduje się w tym gnieździe, kukułka albo zjada, albo wyrzuca i znosi dosłownie w kilka sekund to swoje jajo. Kiedy na przykład dostęp do tego gniazda jest utrudniony, jest to na przykład w dziupli. Pokazuję, jakby tu była gdzieś dziupla, ale tutaj nie ma dziupli. I tutaj wtedy znosi to jajko na ziemi, na trawie, chwyta je w dzióbek i wrzuca tam. Oczywiście wcześniej wyrzucając jedno z tych jajek. Co ciekawe, oczywiście tutaj mowa o tym, że te małe pisklęta w przypadku kukułek rodzą się dosyć szybko, 11, 12, 14 dni, tak żeby urodziły się szybciej niż oczywiście te pisklęta tych ptaków tego gatunku, który je zniósł. Ósma ciekawostka oczywiście dotyczy tych piskląt. Piskląt, które są pisklętami, które kilka, kilkanaście godzin po urodzeniu zaczynają instynktownie się rozpychać i wyrzucać z gniazda dosłownie wszystko. One jeszcze nie widzą, nie wiedzą, co się wokół nich dzieje, a one wszystko wyrzucają. Inne jajka, inne pisklęta, wrzucimy tam coś nie będące jajkiem, nie będące pisklętem, też to wyrzuci. Instynktowna chęć wyrzucania wszystkiego, co jest w gnieździe, takiego rozpychania się. Później, po kilku dniach zaczynają się drzeć. Nie da się tego inaczej określić, ponieważ one wydają odgłosy o wiele głośniejsze niż inne pisklęta. Do tego ich dzióbek w środku ma odpowiednią barwę, która jeszcze bardziej tych rodziców, przybranych rodziców zachęca do karmienia. I one jedzą i jedzą i jedzą. Oczywiście bardzo dużo. To jest gigantyczne wyzwanie, jeśli chodzi o tych rodziców. Z gniazda wychodzą po 3 tygodniach, ale później są jeszcze 2-3 tygodnie karmione przez tych przybranych rodziców. I no to może dziwić, że ptak widzi, że to inny ptak, no ale to nie jest takie proste. I najczęściej, bardzo często taki ptak, tak długo karmiąc te kukułki, tą kukułkę, jedną, nie kilka, jest ptakiem, który już nie może w tym roku przeprowadzić skutecznych lęgów. Tylko że, tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że za każdym razem się udaje. Ptaki często te jaja obce wyrzucają, ptaki opuszczają niekiedy to gniazdo, albo też to, czym są żywione te ptaki, w których zostało złożone jajko, może się tak mocno różnić od tego, czym kukułka powinna się żywić, że ona nie jest w stanie tego przeżyć. Dziewiąta, przedostatnia ciekawostka dotyczy tego, że samice mają wiele różnych samców w czasie tych lęgów, no i podobnie samce. Tutaj nie ma jakichś par, nic.
Pełna dowolność. Tutaj należy pamiętać, że na przykład samców jest z reguły o wiele więcej niż samic. U nas, dziesiąta ciekawostka, jest to ptak pod ścisłą ochroną gatunkową, ale to jest ptak najmniejszej troski. W Polsce jest sto kilkadziesiąt tysięcy panów kukułek, samic jest mniej, a na świecie jest ich nawet ponad 40 milionów. I tutaj to, co wspomniałem na początku, trzeba pamiętać, że te samiczki, one nie mają jakiejś możliwości znoszenia jajek i zmiany barwy tych jajek. Nie, to tak nie wygląda. Ale one znoszą różne jajka. I można powiedzieć, że kukułki się troszkę wyspecjalizowały i niektóre kukułki składają jajka w przypadku gatunków, w których barwa na przykład tych jajek jest taka, inne w przypadku gatunków, w których barwa tych jajek, wygląd tych jajek jest inny. Więc tutaj ta specjalizacja też jest dosyć daleko posunięta, o czym warto pamiętać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. O kukułkach jeszcze porozmawiamy, to jest bardzo wdzięczny temat, chociaż bardzo nieprzyjemny, jeśli spojrzymy na to pasożytnictwo lęgowe. No ale jak widać, skuteczne rozwiązanie. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za ocenianie, komentowanie, polecanie, za to, że jesteście, za to, że pokazujecie znajomym, wrzucacie na swoje media społecznościowe. Zapraszam na inne materiały, zapraszam na mój główny kanał, który jest o kotach i psach, ale o tym oczywiście wiecie, mam nadzieję. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.